Nie porwie mnie. O, no dzisiaj mamy filmik z Plac Bartosza Głowackiego. No ale <clears throat> ostatnio był filmik, też nagrywałem, ale to szłem tamtędy, a teraz idę tędy. No, czyli tak mamy. Tak wygląda w Tarnobrzegu Plac Bartosza Głowackiego. No to gdzie teraz? Tu jest taka platforma. O tak, tu wejdziemy na tą platformę. Na górę. I tu jest coraz bardziej. Się idzie coraz bardziej do góry. Jest przejście. No. Plac Bartosza Głowackiego w Tarnobrzegu jest duży. Bardzo duży. O tak. Cały czas budynki. O. Tutaj się idzie do góry. I już wyżej jesteśmy. I tu zaraz będą schody, widzowie. Patrzcie. A tu są schody. No i widzicie, jak bardzo do góry poszliśmy? A z boku jest tak. O tam. Coraz bardziej. O, tu ktoś pomalował kredami na kolorowo. <clears throat> O, tutaj się wchodzi tak na górę. To jest zamknięte na kłódkę. No tutaj jest to co jeszcze tu mamy? No to idziemy tu dalej. Tam jest ulica. O. Widać, tu są ławki. O. O. O.
Tu jest dobra pączkarnia. Niedawno była stworzona. Niedawno tutaj się pojawiła w Tarnobrzegu. Tu jest fotowoltaika. O, może tu mi coś złapie internet. O, tu, a tutaj jest Wi-Fi, pokazuje. O, tutaj pokazuje, że jest na prąd. No bo tu jest prąd. Ale to takie ostrzeżenie to wygląda, że tutaj jest gniazdko, a nie ostrzeżenie. No tutaj idziemy dalej. O, tutaj są ogłoszenia. Tutaj jest numery do zerwania są. Zerwałem sobie. No to co jeszcze by tutaj? Gdzie by jeszcze iść? O. Słabo widać, bo słońce jest. Kurde, no słabo widać, bo słońce jest. Widzowie. O. Tu się idzie. No i jesteśmy tu, gdzie zaczęliśmy nagrywać. W tamtym miejscu. Widzicie, widzowie? O, a tutaj nie zauważyłem, tutaj jest dziura. To widzowie, do widzenia.